Dzisiaj prezentuję wyjątkową osobę, wyjątkowego eksperta, doktora Dariusza Nasiek. Dlaczego to wyjątkowa osoba za chwilę? Doktor Nasiek jest specjalistą anestezjologii akredytowanym przez American Board of Anesthesiology i specjalistą leczenia bólu akredytowanym przez American Board of Pain Medicine, American Academy of Pain Management oraz Interventional Pain Physicians. Doktor Dariusz Nasiek jest również członkiem wielu stowarzyszeń medycznych, na przykład American Society of Interventional Pain Physicians i International Spine Intervention Society. Mało tego, dr Dariusz Nasiek jest również autorem wielu bardzo ciekawych publikacji. No, powiem szczerze, panie doktorze, że jest czym się pochwalić, ale po kolei. Prowadzi pan prywatną praktykę jako lekarz interwencyjnego leczenia bólu w swoich gabinetach w metropolii nowojorskiej. Zgadza się?
Zgadza się, kłaniam się.
Witamy jeszcze raz bardzo serdecznie. W ilu to klinikach pana można spotkać?
Mamy dwa główne gabinety w New Jersey, trzy satelitarne w New Jersey i jeden satelitarny gabinet w Nowym Jorku. Wszystko po to, żeby pacjenci mieli do nas blisko.
Panie doktorze, od razu z grubej rury pytanie, co się składa na pana ekspertyzę? Dlaczego uważa się pan za eksperta w tym, co pan robi?
Myślę, że przede wszystkim lata praktyki. Ukończyłem szkołę medyczną w Polsce w 1986 roku. To już jest wiele lat temu. Pracuję w zawodzie od prawie 40 lat. Większość z tych 40 lat, ponad 20 lat jako specjalista interwencyjnego leczenia bólu, czyli takiego bólu, który leczy się za pomocą procedur, zastrzyków, a nie tylko za pomocą podawania leków, terapii. Także wydaje mi się, że ekspertyza wynika z doświadczenia. No, oprócz tego oczywiście mam swoje takie specjalne zainteresowania, szczególnie interesuję się medycyną regeneracyjną. Napisałem o tej regeneracyjnej medycynie książkę pod tytułem Nowy paradygmat w leczeniu medycyny regeneracyjnej poprzez platelet rich plasma, czyli płytki, osocze bogatopłytkowe. Pierwsze wydanie tej książki ukazało się w 2013 roku. No a teraz na przełomie 2023 i 2024 drugie wydanie tej książki rozszerzone i uzupełnione tym, co się wydarzyło przez ostatnie 10 lat.
Niedawno odbyło się specjalne spotkanie z okazji wydania tej publikacji, powtórzę, pod tytułem Nowy paradygmat medycyny regeneracyjnej.
Praca ta dotyczy terapii osoczem bogatopłytkowym, PRP jako nowoczesna metoda leczenia w obrębie medycyny regeneracyjnej. Na czym polega ten cały proces, no i w jakich klinicznych przypadkach można go wykorzystać w medycynie regeneracyjnej, opowiemy następnym razem. Dzisiaj tylko wspomnę, że książki są dostępne na przykład na platformie Amazon. Wystarczy w wyszukiwarce wpisać Dariusz Nasiek, od razu pojawią się wszystkie dostępne publikacje doktora. Przed naszym wywiadem, robiąc research, rozpoznanie pana osoby, dowiedziałem się, że wykonuje pan swój zawód z takim, nazwijmy to, wyjątkowym podejściem do pacjenta.
No tak jak mówię, jestem lekarzem praktykiem, to znaczy każdego dnia mam kontakt osobisty z pacjentem, pacjentów badam, oglądam. No i jeden dzień w tygodniu jest dedykowany zabiegom chirurgii, to znaczy jeden dzień spędzam na sali operacyjnej i wykonuję zabiegi. To świadczy o tym, że to jest praktyka żywa, w której są pacjenci i pacjenci, którzy są leczenia zadowoleni.
Z tego co wiem, pańska klinika leczenia bólu jest taką specjalistyczną placówką zajmującą się pacjentami po wypadku w pracy, na ulicy, po wypadkach samochodowych itd., itd. Wyspecjalizowani lekarze i obsługa medyczna współpracują również z ubezpieczeniami i kancelariami prawniczymi, by mieć pewność, że pacjent otrzyma odpowiednią pomoc, której w danym momencie najbardziej potrzebuje.
Tak, to w zasadzie specyfika praktyki polega na tym, że od wielu lat reprezentujemy pacjentów po wypadkach. To znaczy leczymy te osoby, które miały traumę, wypadek, czy to w wyniku wypadku w pracy, w domu, czy wypadku samochodowego. Od 15 lat specjalizujemy się w tym wyłącznie. Mamy dość dobre wyniki, jeżeli chodzi o współpracę z kancelariami prawniczymi i reprezentowaniem pacjentów w systemie legalnym, który w Ameryce istnieje.
Przy czym pozwolę sobie zaznaczyć, że pan doktor Nasiek nie jest pracownikiem firm ubezpieczeniowych, tylko pańskie kliniki współpracują z wieloma kancelariami prawniczymi, których zadaniem jest dopilnowanie, aby poszkodowana osoba również otrzymała za to odpowiednie należności. Co ciekawe, o takie należności może również ubiegać się osoba, która nie ma uregulowanego statusu imigracyjnego w Stanach Zjednoczonych. Czy to jest prawda, panie doktorze?
Tak, jak najbardziej. Medycyna nie dyskryminuje i lekarze nie dyskryminują, jeżeli chodzi o osoby, które są po wypadkach. Szczególnie osoby, które potrzebują tej pomocy w takim trybie natychmiastowym. Jest to uwarunkowane różnymi ustawami i przepisami, które zapewniają w przypadku wypadku, jeżeli ktoś ma wypadek, pomoc bez zapytania, czy ma się ubezpieczenie i czy ma się pieniądze na to leczenie. Natomiast jeżeli chodzi o leczenie, szczególnie po wypadkach, gdzie jest wypadek samochodowy czy wypadek w pracy, no to to jest uregulowane znowu z innymi przepisami, które też zapewniają leczenie bez względu na to, czy pacjent ma uregulowany status prawny, czy nie. Wynika to z tego, że każdemu należy się leczenie.
Panie doktorze, słyszałem również o panu, że jest pan zwolennikiem tego, aby nóż chirurgiczny pojawił się na samym, samym końcu.
To znaczy, jestem zwolennikiem tego, żeby nawet w wypadku, kiedy wypadek czy uszkodzenie ciała jest poważne, starać się albo metodami konwencjonalnymi, albo tradycyjnymi, albo regeneracyjnymi doprowadzić do rehabilitacji pełnego wyjścia z problemu bez konieczności zabiegu operacyjnego.
Doszły mnie również słuchy, że jest pan dosłownie specjalistą, jeżeli chodzi o nieinwazyjne leczenie na przykład wypadniętego dysku, czy na przykład rwy kulszowej, która wiem, że jest zmorą dla wielu, wielu z nas.
No to nie tylko jest rwa kulszowa, bo to jest nazwa, która się przyjęła w obiegu, ale też bóle korzonkowe, które też są w obiegu. To są wszystko schorzenia związane z bólami najczęściej dolnego odcinka kręgosłupa. Rwa kulszowa to jest schorzenie, które zwykle jest z przebiegiem zapalenia nerwu, natomiast bóle korzonkowe są zwykle w przebiegu zapalenia małych stawów kręgosłupa, najczęściej właśnie lędźwiowego, dolnego odcinka kręgosłupa. Metody, które są stosowane przez lekarzy ogólnych, no to są metody związane z tym, żeby zrobić odpoczynek, żeby zastosować środki przeciwbólowe, przeciwzapalne. Następnym etapem jest leczenie, powiedzmy, takie konserwatywne, związane z fizjoterapią, z zabiegami chiropraktycznymi, czyli w polsku to się nazywa kręglarstwo. Tutaj to jest specjalizacja DC, czyli Doctor of Chiropractic. Niewielu pacjentów trafia w odpowiednie ręce do specjalistów leczenia bólu, dlatego że tych specjalistów może jest nie tak wielu. Najczęściej, jeżeli problem jest duży, to trafiają do chirurgów, no i chirurdzy proponują operacje. W tej chwili są dostępne nie tylko, powiedzmy, blokady nerwowe, epiduralne i tak dalej, ale są też dostępne zabiegi za pomocą mikrozabiegów, mikrochirurgii, korygują różnego rodzaju patologie bez konieczności otwierania, bez konieczności robienia zabiegu otwartej chirurgii. No i to jest jak gdyby ta dziedzina, w której ja się również specjalizuję i uważam, że to jest przyszłość, dlatego że po pierwsze te zabiegi są mniej inwazyjne, łatwiejsze do wykonania niż ogólna chirurgia czy otwarta chirurgia kręgosłupa. Nie zamykają drogi do tych zabiegów. Jeżeli trzeba coś zrobić bardziej inwazyjnego, bo rzeczywiście jest złamanie czy jakieś tam przestawienie kręgów, czy niestabilny kręgosłup, no to oczywiście trzeba się do tej chirurgii odwołać. Natomiast jeżeli są zabiegi, które można wykonać bez konieczności otwierania kręgosłupa, no to jestem jak najbardziej zwolennikiem tych zabiegów.
Moim i przede wszystkim Państwa gościem był doktor Nasiek, którego można spotkać w klinikach metropolii nowojorskiej. Jeżeli ktokolwiek ma jakieś pytania do pana doktora, śmiało można je kierować pod numer 973 773 7730. Powtórzę: 973 773 7730. Panie doktorze, bardzo dziękuję za uwagę i do usłyszenia.
Kłaniam się, dziękuję również. Wszystkiego dobrego.